Yeah, they don't know their own strength. To go to length to show them all just why we came with no restraint.
Witam Was bardzo serdecznie, kochani, z tej strony Marcellus i zapraszam Was na podsumowanie Polish Masters, pierwszych historycznych w takim formacie rozgrywek, które miały miejsce w Polsce w dwa tysiące dwudziestym roku. Ja już wróciłem z urlopu, Afryka jest bardzo piękna, polecam Wam, co roku tam jeżdżę, staram się tam co roku jeździć. Bardzo dobrze dystansuję, resetuję głowę i ładuję akumulatory, a jeżeli chodzi o Polish Masters, to czas na kilka chwil prawdy i szczerości z mojej strony, jeżeli chodzi o te rozgrywki. Jeżeli chodzi o organizację, nie mam praktycznie do czego się przyczepić, jeżeli chodzi o aspekt pokazywania gry, produkowania gry i wypuszczania jej do widzów na Polsacie oraz na Twitchu. To było bardzo fajnie, bardzo dobrze i profesjonalnie przygotowane widowisko. Oczywiście były momenty, gdzie operator kamer po prostu się gubił, nie nadążał i nie przewidywał akcji, ale można to wybaczyć osobie, która na co dzień nie ma nic wspólnego z R sześć i w niektórych przypadkach taka osoba po prostu występowała, co odbijało się na jakości przekazywanego obrazu, ale generalnie tutaj nie mam nic praktycznie do zarzu-, do zarzucania, jeżeli chodzi o oprawę wizualną, produkcję i pokazywanie gry.
To się zaczyna robić groźne. Presja, presja, presja.
Jeżeli chodzi o social media, to było też bardzo dobrze. Reklama i telewizja ściągały widzów, ale niestety czasami bolały błędy popełniane podczas robienia grafik informacyjnych, tak jakby to robiła osoba, która nie ma pojęcia, co robi, co się dzieje i gdzie kto gra.
Witam Państwa bardzo serdecznie. Ostatni finałowy dzień Polish Masters.
To były takie rzeczy, które czasami po prostu w tym całym świetnym profesjonalizmie bolały w oczy.
Jest presja, połowa czasu.
Jeżeli chodzi o aspekt egzekwowania regulaminu, bo taki też tutaj mieliśmy, to było bardzo skutecznie i właściwie. Mam tylko jedną uwagę. Wolałbym więcej informacji od organizatora i od organizacji, aby nie było zbędnych spekulacji, niedomówień i plotek na temat danego zawodnika, za co został ukarany, za co został zbanowany czy odsunięty od gry. Tutaj ta transparentność niestety mnie zawiodła. Jeżeli chodzi o poziom gry, to był bardzo różny. Były świetne mecze, ale były też mecze, które chluby nie przynosiły i znacznie odstawały od poziomu zakładanego w Polish Master i od zawodników, którzy w tych rozgrywkach grali. Generalnie była bardzo nierówna gra zespołów z miejsc od osiem do czterech. Jeśli chodzi o czołówkę z miejsc jeden trzy, pokazali się naprawdę z dobrej i stabilnej strony, co jednak później niestety nie przełożyło się na rozgrywki europejskie, ale o tym porozmawiamy sobie w kolejnym materiale, który będzie dotyczył aspektów co po Polish Masters i jak to obecnie wygląda. Tak więc jeżeli chodzi o poziom gry, to jak powiedziałem, był bardzo różny. Świetne mecze, przepalane były słabymi meczami. Jeżeli chodzi o drużyny, to o tym teraz też będziemy rozmawiać. Tak więc poziom gry bardzo różny, szczególnie w tych miejscach osiem cztery, jeżeli chodzi o jeden trzy, to było tam w miarę stabilnie i wiedzieliśmy, czego możemy się spodziewać. Jeżeli chodzi o takie krótkie podsumowanie, szybkie, największe zaskoczenie drużynowe to oczywiście ekipa Gina Devils One, która naprawdę mnie bardzo, bardzo mocno pozytywnie zaskoczyła. Przez cały sezon grali bardzo fajnie, choć były momenty nierównej gry, ale to, co ujęło moje serce w tej drużynie, to było ten aspekt mentalny, ten aspekt psychologiczny, ten aspekt motywacyjny i walki do końca. Dzięki temu dawali nam emocje i wydzierali mecze, które były praktycznie nie do wydarcia. Tak więc ten aspekt i największe zaskoczenie to oczywiście Devils One. Drużyna, która wywróciła moje predykcje przedsezonowe, to oczywiście Izako Boars. Nie stawiałem, nie obstawiałem tej drużyny, że zajdzie tak wysoko i ostatecznie wygra Polish Masters. To jest drużyna, która wywróciła moje predykcje i grali naprawdę bardzo, bardzo dobry sezon. Wzmocnieni pod koniec przez Aura i Mexesa pokazali siłę w finałach. Największa stabilność, jeżeli chodzi o rozgrywki, to oczywiście bez rundy finałowej to zespół Igorexa, czyli Teetres, którzy grali naprawdę świetnego Rainbowa. Grali naprawdę bardzo równo i bardzo, bardzo fajnie, co mi się niezmiernie podobało, że mieli taką pewność siebie w grze. Ta pewność niestety w finałach już uleciała. Jeżeli chodzi o zawodnika, to oczywiście S B T, M V P dla mnie i najbardziej, najrówniej grający zawodnik, jeżeli chodzi o wszystkich graczy skupionych w Polish Master, który naprawdę fenomenalnie wspierał swoją drużynę i prowadził ją do zwycięstwa i jego również zabrakło niestety w grach finałowych. Największe rozczarowanie drużynowe to oczywiście Pride. Nieraz o tym mówiłem, fajne nazwiska, dużo doświadczenia, nie zgrało się to jednak z umiejętnościami gry zespołowej i poszczególnymi osobami w drużynie. Bardzo szkoda, bo wysoko ich obstawiałem i naprawdę aspekt taki, który posiadali, czyli to doświadczenie, te nazwiska, te umiejętności niestety rozczarowało i zawiodło. Myślę, że tutaj w tej drużynie również zawiodły osoby, które tą ekipą zarządzały. Jeżeli chodzi o największe rozczarowanie w kategorii zawodnik, to oczywiście tym, o tym też już mówiłem, to jest King Vader Sprite, osoba, od której wiele wymagano z racji tego, co osiągnęła w poprzednich sezonach czy latach, co mówiła w mediach przed Polish Masters i jak się zachowywała. Ostatecznie nie poradziła sobie z grą i Polish Masters mocno tą osobę zweryfikowało na niestety minus. Tak więc lepiej czasami mieć więcej pokory i szacunku dla innych zawodników niż szczekać coś bez sensu przed sezonem, a później się okazuje, że niestety jest się po prostu słabym zawodnikiem w wersji tej mentalnej, tej psychologicznej strony, a później to posypało się już całkowicie, jeżeli chodzi o umiejętności i pewność siebie. Jeżeli chodzi o underdoga, to oczywiście Hummingbirds R sześć zawsze walczyli i pozostawiali dobre wrażenie, choć było widać ewidentny brak doświadczenia i zawsze w tych takich meczach na styku to wychodziło i bardzo karało i szkodziło tej drużynie, ale mam nadzieję, że w przyszłości to jakoś zaprocentuje. Zdecydowanie mogło być lepiej w przypadku drużyny Pact i drużyny Aves. Uważam, że Pact naprawdę przegrał sobie finały, y, tym remisem z drużyną Pride. Jeżeli chodzi o Aves, uważam, że odsunięcie Magica nie wpłynęło pozytywnie na ten zespół. Ten zespół cały czas pikował w dół, tak więc tutaj co będzie dalej, y, zobaczymy, ale zmiana Magica, y, nie dała pożądanego efektu. Jeżeli chodzi o ostatni zespół, który tutaj chciałem wspomnieć, to oczywiście Invicta, która na początku była bardzo silnym zespołem, ale tą siłę gdzieś zgubili. Zgubili pewność siebie, zgubili swój styl. Ostatecznie weszli do finału, ale w finale również jak gdyby byli drużyną, która stanowiła tło dla reszty ekip. Jeżeli chodzi o komentatorów, nie wiem jak wy, ale ja po pięciu minutach praktycznie włączałem komentarz w grze. To chyba może posłużyć za całe podsumowanie. Albo było bardzo nudno i nieenergetycznie, albo było darcie japy i bezsensowny, niekontrolowany słowotok, który czasami biegł sam zdecydowanie za daleko, bez żadnej kontroli osoby, która go wypuszczała. Jak na ten poziom uważam, że to po prostu nie powinno mieć miejsca. Występował brak jakiegokolwiek budowania odpowiedniej imersji i wejścia w mecz dla widza, tym bardziej dla nowego widza. Dla osoby, która R sześć ogląda, gra, y, od wielu lat, nie ma problemu z tym. Natomiast osoba, która jest nowa, miała na pewno wysoki próg wejścia. Skoro ja nawet się męczyłem, to co dopiero osoby, które o tej grze nie miały żadnego pojęcia. Generalnie pary całkowicie źle zestawione, jeżeli chodzi o wiedzę o grze, poziom komentowania, poziom posiadanej i przekazywanej energii. Można było tutaj spokojnie dobierać inaczej pary i próbować ich ze sobą zes-, ze-, zestawiać. Tego niestety nie było i dlatego wyszło jak wyszło. Już nie chcę naprawdę się znęcać nad, nad poszczególnymi osobami, bo i tak to nie ma żadnego dla nich znaczenia. Warsztatu, jak widać, już i tak nie zmienią i jadą na tym, co mają. Dla mnie niestety komentowanie meczy był to najsłabszy element Polish Masters dwa tysiące dwadzieścia. Jeżeli chodzi o widzów, to bardzo fajna oglądalność jak na R sześć w Polsce, od tysiąca czterystu do ponad dwóch tysięcy widzów na streamach. To naprawdę, naprawdę zacne liczby, które pokazują, że to zainteresowanie przy dobrej reklamie, przy dużej imprezie jest. Jeżeli chodzi o sprawę, która również jak jest dla mnie dużym minusem, jeżeli chodzi o Polish Masters, to sprawa przy-, przy-, przyznawania M V P.
Uważam, że sytuacja z Magiciem położyła dla mnie całkowicie wiarygodność tego, kto wybiera M V P i na jakiej podstawie, i jakie czynniki bierze pod uwagę i jak to ma konkretny efekt. Bo największe K D w rundzie to słaby czynnik lub tylko jeden z wielu, ale dla mnie nie główny. Dlatego tutaj kilka rzeczy zdecydowanie do przemyślenia na przyszłość, bo ta sprawa z Magiciem pokazała mi, że tak naprawdę nie chodzi o umiejętności, nie, nie chodzi o K D, ale chodzi o prywatne swoje rozgrywki osób, które to M V P przyznawały i dobrze wiemy, jak było. Dobrze wiemy, że była ankieta i tak dalej, i tak dalej. Więc na przyszłość myślę, że kilka rzeczy tutaj zdecydowanie jest do przemyślenia, jak na przykład M V P kolejki, najlepsza drużyna kolejki, M V P sezonu zasadniczego, najlepsza drużyna sezonu zasadniczego, bo uważam, że nadal to powinno być po prostu rozdzielone. M V P finałów, M V P se-, se-, sezonu zasadniczego. Dobrze, jeżeli chodzi o ogólny obraz, to jest na bardzo, bardzo duży plus, na naprawdę profesjonalne podejście do tego, co się działo na ekranie, było też świetne. Tak jak powiedziałem, minusów było niewiele, poziom komentowania był dla mnie największym minusem Polish Masters. Resztę oczywiście można jak naj-, najbardziej poprawić i na przyszłość wyciągnąć wnioski z rzeczy, które się tutaj w tym sezonie pojawiły. Jeżeli chodzi o finały, cóż, bardzo żałuję, że Teetres nie dźwignęło mentalnie finałów i zaprezentowało się zdecydowanie słabiej od poziomu, który prezentowali przez cały sezon. Mentalność i siła psychiczna to elementy, które niestety szwankują u większości graczy na polskiej sceny, scenie i są bardzo zaniedbywane. O tym mówiłem już w przypadku Invicty i finałów sprzed roku czy sprzed dwóch. Zostałem tam wyśmiany, że przecież wsparcie psychiczne, co, to w-, co ty, Marcellus, w ogóle mówisz? Okazuje się, że jednak to wsparcie psychiczne, mentalne, ta praca z psychologiem jest bardzo ważna na najwyższym poziomie i bardzo żałuję jeszcze raz, że ekipa Igorexa nie wygrała tych zawodów Polish Masters, bo naprawdę prezentowali się przez cały sezon bardzo, y, bardzo równo i w moim odczuciu to w przypadku tej ekipy właśnie te elementy zadecydowały o porażce podczas finałów. Jeżeli chodzi o Izako Boars, wygrali tym, czym przegrali zawodnicy Teetres. Odpornością psychiczną, właściwym nas-, nastawieniem, doświadczeniem, którym nieśli Auer i Mexes, spokojem i konsekwencją, co przełożyło się na pewność siebie, mimo że mecze nie były łatwe dla nich, to naprawdę było widać, że nie pękają, że mają tą stabilność i siłę psychiczną, którą, która ciągnęła ich do sukcesu i ostatecznego zwycięstwa w Polish Masters. Jeżeli chodzi o Devils One, to bardzo fajna gra ekipy Gina, która zgodnie z tym, co przewidywałem, zameldowała się w ścisłym finale. Naprawdę podziwiam i szanuję Gina za to, że zbudował wokół siebie bardzo dobry zespół pod względem umiejętności i świetnie dobrał ich pod względem charakterów, który potrafił wyciągnąć niesamowite mecze, mecze przegrane.
i dawał nam mega, mega dużo emocji podczas sezonu zasadniczego, jak również podczas rundy finałowej. Naprawdę szanuję i mega podziwiam Gina za to, że zbudował sobie taki zespół, który tak walczył. Bardzo również żałuję, że niestety w kwalifikacjach do Challengera, do zamkniętych kwalifikacji Challengera niestety nie wyszło, ale o tym w innym materiale. Jeżeli chodzi o takie moje podsumowanie, to bym powiedział, że naprawdę jeszcze raz wrócę do tego, bardzo szkoda mi ekipy Igorexa, bo uważałem, że to była najlepsza drużyna, która grała najrówniej, która grała najlepszego Rainbowa, która znajdowała, znajdowała zawsze odpowiedzi na trudne sytuacje na mapie i w rundach, która potrafiła się podnieść po jednej dobrej rundzie i wrócić do swojego trybu. Brakło po prostu tutaj aspektu mentalnego i bardzo, bardzo tego yy, żałuję. Jeżeli chodzi o M V P finałów, to oczywiście Jakub Royal Engel bardzo dobrze zagrał w finałach, pokazał bardzo dobry styl i stabilność, która prowadziła Izako Boars od początku do końca pewnie do zwycięstwa. Nie spieram się, jak najbardziej M V P zgodne z, również z moją oceną. Jeżeli chodzi o podsumowanie takich szybkich finałów, to największe zaskoczenie drużynowe Izako Boars, dla mnie jest to największe zaskoczenie drużynowe w finałach, jak również w moich predyk-, predykcjach. Widać bardzo dobry mentalny wpływ na drużynę Auera i Mexesa. To dało im po prostu Mistrzostwo Polski Polish Masters i ta, co powiedziałem wcześniej, odporność psychiczna, stabilność, ta siła i wiara w siebie, że potrafimy przełamać najgorsze sytuacje na mapach, pokazywało, że są po prostu do tego predysponowani, żeby zająć to pierwsze miejsce w Polish Masters. Walczą do końca, walczyli do końca od początku ligi, w finałach również Devils One, ekipa Gina. Dla mnie naprawdę świetnie, świetnie to wszystko wyglądało i szkoda, że zakończyło się tak, y, zakończyło, jeżeli chodzi o Challenger. Szkoda, że się zakończyło tak w finale, jak się zakończyło, ale naprawdę to był świetny występ, występ i czapki z głów. Największa stabilność, jeżeli chodzi o finał, to oczywiście Royal. On tutaj mm, pokazał, że to jest bardzo ważny i kluczowy aspekt, żeby być dobrym zawodnikiem, żeby dawać drużynie zawsze tą pewność siebie, że zawsze jest osoba, która będzie tą ekipę pchała do przodu w trudnych momentach i Royal taką właśnie osobą był w Dzikach, co mi się niezmiernie podobało. Jeżeli chodzi o największe rozczarowanie finałów drużynowe, to oczywiście Teetres. Niestety finały pokazały, to wspomniałem, że odporność i dobre przygotowanie mentalne to podstawy sukcesu. W tym wypadku tego zabrakło, jest mi bardzo, bardzo przykro z tego powodu, ale to również pokazanie na przyszłość innym drużynom, co oprócz umiejętności, oprócz typowego skilla jest ważne w tak kluczowych rozgrywkach. Największe rozczarowanie jak, jak, jako zawodnik, niestety muszę tutaj wspomnieć S B T, nie dźwignął ciężaru mentalnie, w finałach nie był liderem yy, i nikt go w tej roli w zespole nie zastąpił. To chyba było najgorsze z tego wszystkiego, że ja mogę zrozumieć nie, brak dyspozycyjności zawodnika w danym dniu, ale to były dwa dni rozgrywek, trzy dni rozgrywek, więc tutaj należało coś z tym zrobić, ale nikt, powtarzam jeszcze raz, nie potrafił go zastąpić w takim stopniu, w jakim on dawał drużynie pewność siebie podczas sezonu zasadniczego. I te dwa aspekty dla mnie było przyczyną do tego, że niestety Teetres nie znajdo-, nie znajdowało się nawet w tej finałowej rozgrywce. Jeżeli chodzi o ekipę Invicty, dla mnie to było drużynowe tło, bez wyrazu i stylu, ale naprawdę się starali, bo to finał, wiadomo, tutaj nikt nie odpuszcza, więc to, co mogę o nich powiedzieć, to yy, tylko tyle. Teraz wiemy, że są zmiany w ekipie i mam nadzieję, że ta ekipa powróci do swoich fajnych, yy, fajnych yy, stylów gry, yy, do sukcesów, które odnosiła w przeszłości, bo naprawdę ma potencjał i tam fajny jest, fajna jest osoba, która prowadzi tą organizację. To są trzy osoby i to fajnie wszystko wygląda, jest z głową robione i mam nadzieję, że kiedyś po prostu do tego wrócą. Dla mnie to było w finałach niestety drużynowe tło, ale walczyli i za to również chapeau bas. Jeżeli chodzi o Izako Boars, wygrywając finał meldują się w rozgrywkach Challenger jako jedyny polski przedstawiciel, bo jak wiemy, reszta drużyn niestety nawet nie zakwalifikowała się do zamkniętej kwalifikacji do Challengera, dostając po pysku od drużyn z tier, w którym my się znajdujemy. Tak więc to jest smutne, ale również pokazuje pewne rzeczy, o których będę mówił w takim następnym podsumowującym materiale, jeżeli chodzi o polską scenę. Mam nadzieję, trzymam mocno kciuki, że Izako Boars nie zakończą przygody na zapleczu Proligi w takim stylu i w takiej kulturze gry, jak zakończył to Pact. Pozostaje trzymać kciuki za dobrą grę i mam nadzieję, że tam są osoby, które to fajnie przygotują, fajnie przygotują zespół do gry pod względem mentalnym, fajnie przygotują pod względem taktycznym i ta polska drużyna pokaże, że Polacy mogą liczyć się na europejskiej i światowej scenie. I jak będzie, oczywiście C L zweryfikuje, ale trzeba trzymać bardzo mocno kciuki, bo co nam pozostało. Tak więc jeżeli chodzi o Polish Masters, ogólnie naprawdę świetna impreza, chylę czoła przed Kamilem za to, co zrobił, czego dokonał. Bardzo mi się podobało. To, co mi się nie podobało, powiedziałem w tym materiale. Uważam, że pewne rzeczy są do poprawy i uważam, że powinny być inaczej robione jak na poziom tych rozgrywek i całą atmosferę, którą budują. Jeżeli chodzi o reklamę i promowanie gry, uważam, że to było też na, na dobrym poziomie, ale że to się nie przekłada dalej, to już jest nie sprawa Ubisoftu czy Kamila, tylko ludzi, którzy są na polskiej scenie. Tak więc dla mnie bardzo udana impreza, historyczna i zobaczymy, jak to wszystko się przełoży na najbliższy czas. Jeżeli chodzi o mnie, to oczywiście zakończyłem tym materiałem, kończę wszelkie sprawy związane z Polish Masters. Robiłem to sam, nikt mnie o to nie prosił, z pasji, z tego, że lubię takie materiały robić, ale wiem, że jeżeli nie będzie możliwości współpracy, czy jeżeli ktoś nie wyjdzie, nie zaproponuje mi jakiejkolwiek współpracy, jeżeli chodzi o analizę gry, robienie takich materiałów, które podsumowują pewne rzeczy, to już tego nie będę robił. Poświęciłem na to masę czasu. Tak naprawdę było to około stu trzydziestu godzin na wszystko. Także sobie możecie przeliczyć, jaka, jaka to jest praca, którą wykonywałem. Praca z pasji oczywiście, ale praca, która była mm, troszkę również mnie męcząca, bo zawsze w tym trybie praca, trening musiałem znaleźć czas na to, aby coś zrobić pozytywnego, aby coś zrobić z tym Polish Masters, aby pokazać to Wam z mojej strony. I to było też bardzo fajne przeżycie, bardzo fajne doświadczenie, które, przypomnę jeszcze raz, tak naprawdę poświęciłem sto dwadzieścia godzin. To jest naprawdę bardzo, bardzo mało, bardzo dużo czasu i jak na amatora, bo jestem amatorem w tym wszystkim, to naprawdę uważam, że to była świetnie wykonana robota. Oczywiście zdarzają się tam błędy, zdarzają się rzeczy, które pojawiają się w trakcie, które można zrobić inaczej, lepiej, ale to są jak gdyby przemyślenia na przyszłość. Na, na dzień dzisiejszy tym materiałem kończę Polish Masters. Tak jak wspomniałem, świetna impreza, chylę czoła wszystkim organizatorom, organizacjom, zawodnikom. Pamiętajcie, że to wszystko wpływa tylko i wyłącznie na naszą scenę, aby ta scena się rozwijała, bo dobrze wiecie i widzicie sami, co się dzieje po Polish Masters, że tak naprawdę nie jest z tym nadal dobrze, ale o tym w innym materiale. Także pozdrawiam Was bardzo serdecznie, trzymajcie się, do zobaczenia na streamach, wrzuciłem na YouTube'a, także zapraszam na YouTube'a, zapraszam do Polskiej Grupy Wsparcia, gdzie również rozmawiamy o polskiej scenie i zapraszam Was na kolejny materiał, który będzie podsumował polską scenę, udział polskich zespołów w kwalifikacjach i spróbujemy porozmawiać sobie o tym, jak wygląda przyszłość polskiej sceny, bo uważam, że tutaj nie, nie dzieje się dobrze, a Polish Masters miało być takim kopem do przodu. Pozdrawiam Was bardzo serdecznie. Do zobaczenia i do usłyszenia w kolejnych materiałach i na streamach. Także widzimy się na polu cierpliwości, jakim jest Rainbow Six Siege, bo dobrze wiemy, że w tym sezonie musimy mieć jej zdecydowanie więcej. Hej!
Yeah, they don't know their own strength. To go to length to show 'em all just why we came with no restraint. Uh.